Jest październik, więc chyba oficjalnie możemy powiedzieć, że jesień przyszła pełną parą. Będzie już tylko coraz ciemniej, coraz zimniej i motywacji będziemy miały coraz mniej. I choć tak jak mówiłam w ostatnim filmie, ta energia back to school jeszcze daje nam takiego kopa do działania początkiem jesieni, to wiem, że im dalej w las, im bliżej listopada i grudnia, tym będzie nam coraz ciężej zebrać się do pracy. Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o moich nawykach i rytuałach jesiennych, które planuję wprowadzić do mojego życia w kolejnych tygodniach, albo już zaczęłam to robić, które mam nadzieję pomogą mi właśnie zachować tę moją efektywność, produktywność i dalej realizować moje cele z takim poszanowaniem mimo wszystko do tej takiej wolniejszej pory roku i do potrzeb mojego ciała, które prawdopodobnie też będzie sobie chciało troszeczkę w tej jesieni odpocząć i zwolnić. Powiedziałabym, że to będzie taka produktywność w rytmie slow, także jeśli to są wasze klimaty, chcecie nadal działać, ale nie chcecie się też zajeżdżać, to zapraszam do oglądania. Ja sobie już zrobiłam moją kawusię jesienną, mam tutaj waniliowe, sojowe mleko, do tego kawę czekoladową rozpuszczalną z Biedronki, bardzo polecam. I dodałam sobie tu jeszcze cynamon i jest po prostu pyszna. Bez kitu, to smakuje jak kawa ze Starbucksa. Serio. Bardzo zależy mi na tym, żeby w tym roku nie przegapić tej naszej polskiej złotej jesieni, wiecie, tego okresu, kiedy możecie się jeszcze ładnie ubrać, bo niby jest już chłodno, ale nie na tyle chłodno, żeby trzeba było się opatulać po prostu tymi zimowymi kurtkami. Dodatkowo spadły liście, więc jest bardzo ładnie na dworze, lekko jeszcze świeci słonko i możecie sobie wyjść do kawiarni na pumpkin spice latte. Natomiast wiem, jaka jest moja rzeczywistość i czasami to wygląda tak, że dosłownie spędzam dzień przed komputerem od rana do wieczora i nawet nie orientuję się, że w sumie to nie wyszłam dzisiaj w ogóle z domu, a że ta nasza piękna jesień trwa dosłownie dwa tygodnie, to bardzo łatwo ona mi umyka między palcami z roku na rok, a bardzo chciałabym ją trochę bardziej pocelebrować. Dlatego wymyśliłam sobie ostatnio, że bardzo chciałabym wrócić do pracy w kawiarni i trochę sobie to życie jesienią poromantyzować. I dla kontekstu, ja od poniedziałku do czwartku pracuję na etacie, natomiast piątki i weekendy spędzam nad moją działalnością tutaj, czyli pracuję nad YouTube'em, montuję, piszę scenariusze i tego typu rzeczy. I dlatego właśnie stwierdziłam, że te piątki, kiedy pracuję nad YouTube'em, to jest taki idealny moment, żeby do tej kawiarni pójść. Być może nie w każdy, ale co drugi, bo nie chciałabym też, żeby to mnie jakoś <laughs> bardzo obciążyło finansowo, ale żeby dodało mi jednocześnie takiego powiewu świeżości trochę do mojej rutyny. Nie wiem jak na Was, ale na mnie ta zmiana otoczenia bardzo dobrze działa, bo za każdym razem, jak wychodzę do tej kawiarni popracować, to ja po prostu przychodzę tam w konkretnym celu, więc biorę się od razu do pracy, nic mnie nie rozprasza, zazwyczaj pracuję bardzo szybko, bardzo efektywnie i potem mózg mi paruje, ale jednocześnie też jestem bardzo zadowolona z tego, co dzisiaj zrobiłam. Jak pracuję w domu, to tych rozpraszaczy jest dużo więcej, bardzo łatwo jest mi przeciągać, prokrastynować. Zresztą to zjawisko nazywamy tak zwanym efektem nowości, które właśnie potwierdza, że za każdym razem, kiedy zmieniasz to otoczenie, to pobudzasz swoje bodźce sensoryczne do pracy i dzięki temu unikasz tej nudy i rutyny, która właśnie trochę uniemożliwia Ci tę efektywną pracę. Dlatego jeśli czeka Cię albo długi dzień pracy, albo długi dzień nauki, to polecam nawet zmieniać sobie pomieszczenia, przechodzić z sypialni do salonu, do biura, po to, żeby właśnie się troszeczkę bardziej pobudzić i zmobilizować do działania. Szczerbuś, czyli mój kot, cały czas się nie umie zdecydować, czy chce siedzieć ze mną tutaj, czy chce sobie pójść. I tutaj, o, widzicie jego ogon. Hehe. No połóż się, kochanie.
Jest taka zasada, która mówi o tym, że jeśli jakaś rzecz ma Ci zająć mniej niż dwie minuty, to zrób ją od razu. I choć w niektórych przypadkach faktycznie się to u mnie sprawdza, to w większości przypadków jest to u mnie totalna masakra. Z racji tego, że ja w ciągu dnia często przypominam sobie o wielu, wielu takich sprawach i jakbym miała je wszystkie robić od razu, to po prostu pogrążyłabym się w pracy od rana do wieczora, cały czas bym się rozpraszała i rozdrabniała na tego typu małe rzeczy. Zwłaszcza w tym okresie jesiennym. Mam wrażenie, że wrzesień i październik to zazwyczaj dla mnie taki czas, kiedy dużo trzeba rzeczy pozałatwiać, odnowić, załatwić, do kogoś się odezwać. Nie wiem, czy ja jakoś intuicyjnie też więcej rzeczy wtedy na siebie po prostu biorę i to mnie właśnie zobowiązuje do jakichś takich małych pierdół, które trzeba wykonać. I ostatnio odkryłam dużo lepszą metodę, która pozwala mi sobie z tym radzić dużo efektywniej. Więc zamiast realizować te wszystkie zadania po kolei za każdym razem, gdy tylko mi się o nich przypomni, to ja sobie zapisuję je w notatkach w telefonie. No jakby nic odkrywczego. Natomiast ważne jest to, żeby właśnie każde takie dwu-, pięciominutowe zadanie zapisywać sobie w jednej i tej samej notatce, w jednej to-do liście, po to, żeby po prostu wyzbyć się ich z mojej głowy, żeby one mnie już tam nie męczyły, żebym ja wiedziała, że mam je zapisane, więc na pewno o nich nie zapomnę. I jednocześnie wyznaczam sobie tak zwany admin day raz w tygodniu czy raz w miesiącu, kiedy mogę poświęcić jakąś godzinkę lub dwie na wszystkie te sprawy z tej listy. Ja uważam, że rozdrabnianie się na tego typu rzeczy każdego dnia rujnuje moją efektywność, produktywność i dodatkowo niepotrzebnie mnie stresuje, bo ja cały czas o tym potem myślę i mam wrażenie, że cały czas powinnam coś robić, a nie zawsze mam na to zasoby, nie zawsze mam na to przestrzeń, siłę i po prostu ochotę. Zauważyłam, że tak jak w lato bardzo ciągnęło mnie do tego, żeby wstawać jak najszybciej się da, jak najszybciej jechać do biura, kończyć pracę równo o szesnastej, no bo jednak te słońce za oknem krzyczało do mnie, żeby już po prostu stamtąd wyjść. Tak teraz w tę jesień, kiedy tak czy siak robi się szybciej ponuro, szybciej szaro, nie wyrywam się już tak z tego łóżka i jakoś tak jestem okej z tym, żeby sobie troszeczkę dłużej pospać, żeby ewentualnie troszkę później skończyć przez to pracę. Mam wrażenie, że przez to, że wszystko zwalnia za oknem, to automatycznie ja sama mam ochotę trochę bardziej zwolnić. A że ja chcę działać dla siebie, a nie przeciwko sobie, no to staram się jednak takich sygnałów mojego ciała słuchać, bo taka dobra regeneracja przekłada się też potem na moją pracę i na to, że jest ona bardziej efektywna. Dlatego właśnie w takim okresie polecam sobie w ogóle zrobić taki audyt snu, zastanowić się, jak ten sen wyglądał u Was przez ostatnie tygodnie, czy jest coś, co można poprawić, czy teraz zauważacie u siebie jakieś inne tendencje i w miarę możliwości wprowadzić nowe nawyki wokół tego snu. Wiem, że nie każdy ma taką możliwość, żeby wybrać sobie, że dzisiaj wstaje dwie godziny później, bo jednak mamy pracę, mamy studia i inne zobowiązania. Ja też od poniedziałku do czwartku muszę być na daną godzinę w pracy. Natomiast to, co u mnie jest super, to to, że mam taką lekką elastyczność, bo w pracy mogę pojawić się między ósmą a dziewiątą, no chyba że mam jakieś spotkanie wcześniej. I choć to jest niby mały przedział czasowy, no to dzięki temu ja sobie właśnie mogę pospać ewentualnie godzinkę dłużej, <laughs> jeśli tego potrzebuję, a jeśli chcę skończyć wcześniej, no to też mam taką możliwość. I tak jak ja jestem rannym ptaszkiem, tak mam wrażenie, że jesienią jest jakiś specyficzny klimat pracowania czy uczenia się wieczorami, popołudniami, kiedy właśnie jest już tak ciemno za oknem, kiedy możecie sobie zrobić jakąś super Odpalić świeczkę i zrobić sobie właśnie taki super klimat, co raczej jest niemożliwe latem, no bo jednak jest długo jasno i ciągnie nas bardziej na jakieś spacery, na wyjście z domu, aniżeli na siedzenie w środku. No ale ja też nie chcę udawać, że u mnie sen jest ogarnięty na tip-top, bo na pewno nie jestem w tej kategorii idealna. Często mam problem z tym, żeby pójść do łóżka, żeby się dobrze wyciszyć i żeby w ogóle zasnąć, bo mam takie wrażenie, że przez to, że tak dużo gdzieś tam jednak na siebie nakładam, to potem mam takie, wiecie, biegające myśli po głowie i nie umiem właśnie przez to zasnąć. I przez to, że całkiem niedawno jechaliśmy do Norwegii i właśnie planowaliśmy spać w aucie, to bałam się, że będę miała też problem z zaśnięciem i zaopatrzyłam się w suplementy, takie ziołowe kropelki od firmy Lekko, które właśnie mają w sobie bodajże melatoninę, ashwagandę, melisę lekarską i witaminę B sześć. No i że jakoś tak wyszło, że w Norwegii w sumie jednak tego nie potrzebowałam, no to zaczęłam sobie to suplementować w domu i powiem Wam, że guys, ja jestem w szoku, bo to nie są jakieś, wiecie, mocne dragi, ale po prostu chyba połączenie tej ashwagandy i tej melisy, które są takie ukajające, i melatoniny, która stricte pomaga nam zasnąć, sprawia, że ja naprawdę odlatuję czytając, co mi się nigdy nie zdarzało, bo zazwyczaj jak już czytałam, no to wiecie, musiałam świadomie stwierdzić, dobra, to już jest koniec mojego czytania, odkładam Kindla, idę spać. A teraz dosłownie zdarzało mi się tak, że nie byłam w stanie doczytać zdania do końca i przerywałam w połowie, bo oczy mi się tak bardzo zamykały. Teraz akurat moja buteleczka się już skończyła, więc zobaczę, czy będę sobie domawiać kolejną, czy ten sen faktycznie się może jakoś poprawił, bo ja też nie jestem fanką używania takich suplementów non-stop, ja raczej je traktuję jako taki okres przejściowy, a przynajmniej tak bym chciała je traktować. Ja w ogóle za sobą mam już próby na przykład suplementowania melatoniny, tylko zauważyłam, że melatonina, okej, pomagała mi zasnąć, natomiast po niej bardzo często wybudzałam się mimo wszystko w nocy, bo ona nie wpływała na tą głębokość tego snu, a tutaj wydaje mi się, że przez to, że tam jest jeszcze ta ashwagandha, ta melisa lekarska, one mnie też chyba uspokajają i dzięki temu ten sen jest po prostu potem bardziej jakościowy. Nie wiem, ale gdybyście były moją przyjaciółką i miałybyście problem ze snem, to na bank bym wam to poleciła. Szczerbusiu ty! Ty szczerbusiu ty! Moja rutyna tygodniowa chyba już od roku wygląda bardzo, bardzo podobnie i zazwyczaj wiąże się z tym, że niedzielę przeznaczam tam stricte na odpoczynek, ewentualnie idę sobie pobiegać, ale oprócz tego wiąże się dla mnie z tym, że nie chciałabym w tę niedzielę pracować. Natomiast zauważyłam, że ostatnio, przez to, że nawarstwiło mi się trochę więcej rzeczy, że trochę więcej rzeczy chciałabym też robić, się w nie angażować, to niestety często ta praca przekładała mi się też właśnie na niedzielkę. Bardzo chciałabym od tego odejść mimo wszystko, bo praca siedem dni w tygodniu nie przekłada się na moją produktywność, potem start w taki kolejny tydzień po takiej pracującej niedzieli jest dla mnie masakryczny i zauważam, że potem dosłownie po takich trzech tygodniach czuję się ultra wypalona. Generalnie nie jest to dobre działanie na dłuższą metę, więc na pewno w najbliższych tygodniach chciałabym wrócić do spriorytetyzowania właśnie tych wolnych niedziel. Jak widzicie, w tym filmie bardzo dużo mówię o tej regeneracji i odpoczynku, ale dlatego, że ja naprawdę bardzo wierzę w to, że jak zadbamy o te fundamenty typu sen, dieta, ruch, to nasze ciało się nam odwdzięczy właśnie tą efektywną, produktywną pracą i my naturalnie nagle będziemy mieli siłę do działania. Oczywiście zakładając, że jesteśmy zdrowi i nic nam nie dolega. Żadna dawka kofeiny nie zastąpi Wam braku snu przez kilka dni. Testowałam i nie działa.
Mam też oczywiście takie nawyki, które będę dalej pielęgnować w tej jesieni i to jest między innymi journaling, to moje pisanie, które uwielbiam i jest już po prostu dla mnie czymś tak automatycznym z rana jak mycie zębów. Tylko że też dodaję do tego teraz ostatnio jakąś taką nutkę świeżości, bo zaczęłam skupiać się bardzo na tym, żeby zapisywać te minimum trzy strony o poranku. Zauważyłam, że jak do tej pory zapisywałam sobie jedną stronę, to nie czułam już takich stricte benefitów. Może dlatego, że właśnie to pisanie stało się już dla mnie tak oczywiste, że ciężko mi było zauważyć te rezultaty i to lepsze samopoczucie, ale właśnie przez to, że troszeczkę zaczęłam bardziej skupiać się na tym, żeby zapisać tych myśli więcej, to zauważyłam, że ta pierwsza strona to zawsze są dla mnie takie myśli robocze, taka rozgrzewka. Kiedy ja wylewam na papier takie pierdołowate myśli typu o, jestem zmęczona, nie wyspałam się, muszę wypić kawę, coś tam, coś tam. Dopiero na drugiej czy trzeciej stronie zaczyna się taka głębsza rozkmina, gdzie myślę na przykład na temat moich celów, na jakieś wartości, rozwiązuję jakieś problemy i często udaje mi się je rozwiązać, jak skończę pisać. I faktycznie po takich trzech stronach czuję, że wyrzuciłam z siebie to, co trzeba, mogę zaczynać swój dzień, mam jakąś taką większą satysfakcję, więc to jest na pewno to, co mi się teraz bardzo w journalingu podoba, że tak naprawdę to jest nadal to samo, co robię od zawsze, ale właśnie z taką nutką świeżości, że mogę znowu poodkrywać trochę ten sam nawyk na nowo. A czemu mówię o tym w kontekście produktywności? Ano dlatego, że jak ja zajmę się najpierw sobą o poranku, spriorytetyzuję te moje podstawowe potrzeby, spytam się siebie, co tam u mnie, zacznę tak powoli, na spokojnie dzień, to ja wiem, że jestem po prostu <laughs> potem lepszym człowiekiem i że bardziej mi się chce działać, bo wiem, że najpierw skupiłam się na tym, jak się dzisiaj czuję, jaki mam poziom energii i do tego potem mogę dostosować całą resztę mojego dnia. Ja nie jestem naprawdę jedną z tych osób, które potrafią wstać piętnaście minut przed wyjściem, wybiec, ubrać się na szybko, wypić kawę gdzieś tam po drodze. Nie, nie, nie. Ja muszę mieć spokój, bo inaczej po prostu jestem naprawdę na wszystkich i na wszystko wkurzona i po kilku takich dniach czuję naprawdę duży niepokój, lęk i jestem po prostu ciągle zestresowana, a to, jak wiemy, nie wpływa dobrze na naszą efektywność. Jesień to też jest dla mnie taki czas, kiedy bardziej muszę zadbać o tę aktywność, bo wiem, że dużo łatwiej jest mi w takich ciemniejszych, zimniejszych miesiącach zrezygnować z tej aktywności, dlatego przykładam do tego trochę większą intencję. Pomagam sobie na pewno tym, że staram się umawiać z innymi chociażby na te treningi, bo wiem, że wtedy już dam słowo też komuś, a nie tylko sobie, więc łatwiej mi jest się tam po prostu zjawić. To jest też taki czas, kiedy nie cisnę się stricte w kierunku jakichś konkretnych celów sylwetkowych, czy w ogóle jakichkolwiek, a po prostu bardziej bawię się tą aktywnością i mam wrażenie, że też intuicyjnie ciągnie mnie bardziej w kierunku jakiejś jogi, tańców, odkrywania innych form ruchu i daję sobie na to przyzwolenie. Nie mam jakiegoś takiego ciśnienia, żeby to był tylko i wyłącznie trening siłowy, bo przecież on mi najwięcej rezultatów przyniesie. Czuję, że ta jesień i tak już jest ciężka pod tym względem, więc jak już chcę się poruszać jakkolwiek, to mnie to bardzo cieszy, więc ja po prostu z tego korzystam. To by było na tyle. Ja tu prawie dopiłam już moją kawusię, jeszcze trochę mi zostało, także sobie ją teraz wypiję do końca. Dajcie mi znać, jakie wy macie jesienne nawyki, czy planujecie coś nowego wprowadzać, czy może kontynuujecie to, co już zaczęłyście latem. Jestem mega ciekawa, a jeśli macie ochotę na więcej filmów tego typu, to koniecznie zobaczcie odcinek, który wyświetli Wam się tutaj na ekranie, a my widzimy się w następnym już za tydzień. Bye!